Drodzy mieszkańcy, łączę się z Państwem swoimi myślami i dobrym słowem w momencie, kiedy wszyscy oddajemy się przygotowaniom do chwil wyjątkowych, do świąt Wielkiej Nocy. To szczególny czas refleksji nad życiem poprzedzony celebracją Wielkiego Tygodnia. Czas, w którym staramy się być blisko swoich rodzin i przyjaciół. Staramy się choć na chwilę zatrzymać gonitwę dnia codziennego i ukazać naszą lepszą stronę wrażliwości i ciepła. Przez 5 lat sprawowania przeze mnie funkcji burmistrza miasta i gminy Lesko miałem tę przyjemność skierować do Was już wiele z serca płynących życzeń. A dziś pragnę dołożyć kolejne. Aby nie tylko w nadchodzące dni Wasz dom był ostoją spokoju, miłości i bezpieczeństwa. Aby wielkanocny czas odrodził wszystko, co dobre i obudził nadzieję na lepsze jutro. Tak więc życzę Państwu smacznego jajka i wesołego Alleluja.